Kamila Biernacka. Notatki zaginionego Boga. Rozdział piąty, część druga. Powiedziałem powoli! Kuźwa! Nick klął coraz mocniej, pokonując niezdarnie kolejne schodki w drodze na strych. Wsparty o ramię Lukasa starał się nie opierać na chorej nodze. Nie sądzisz, że lepiej byłoby, gdybyśmy spotkali się u ciebie w pokoju albo gdziekolwiek na piętrze? Nie po to mamy salę konferencyjną, by cisnąć się w pokoju. Ała! Syknął na kolejnym schodku, gdy zranione mięśnie przeszył mu piorunujący ból. Wiesz, gdybyś ograniczył chodzenie po naszym piętrze, noga goiłaby się szybciej. Jeszcze jedna uwaga i zrzucę cię z tych schodów, warknął Nick. Spokojnie, zostało tylko kilka kroków. Dasz radę, jesteśmy niemal u celu. Powiedz chociaż, że wszyscy są już na miejscu. Cóż, prawie, odparł Lukas z pewnym wahaniem. Głośne, niezadowolone westchnienie wyraziło wszystko, co Nick mógłby powiedzieć na głos, gdyby nie zmęczenie i kolejny syk bólu towarzyszący mu przy każdym stopniu. Wdrapawszy się na strych, znaleźli się w wąskim przedpokoju, od którego odchodziły cztery pary drzwi. Jedne z nich wyraźnie odznaczały się od reszty. Wyglądały, jakby ktoś na białe drewno wylał kilka wiader wielokolorowej farby. Barwne plamy rozprysnęły się też na kawałku ściany. Na wysokości oczu czarną farbą wykaligrafowane było imię Nathan. Skierowali się w przeciwnym kierunku, do drzwi z klasycznego, ciemnego drewna. Zaprowadziły ich do pokoju narad. Słońca wpadające przez duże okna oświetlały długie stoły ustawione na wzór podkowy. Na jej szczycie leżały starannie ułożone notatki zapisane drobnym drukiem oraz intensywnie czerwone pióro ze złotym okuciem. Rolety w oknie były zasłonięte do połowy, by nie oślepiać wszystkich zgromadzonych światłem zachodzących słońc. Mimo poustawianych dwunastu krzeseł, tylko cztery były zajęte. No, chyba sobie żartujecie, westchnął Nick, skupiając na sobie uwagę garstki istot, które na niego czekały. Wyraźnie powiedziałem, że wszyscy mają przyjść. Puścił szyję Lukasa i nieporadnie pokuśtykał do biurka w samym centrum pokoju. I jak noga? Zapytał Jasper, podążając za nim wzrokiem. Świetnie. Nigdy nie czułem się lepiej. Nawet sarkazm wydawał się przychodzić mu z trudem. Dotarł w końcu na miejsce i ciężko opadł na krzesło naprzeciwko wszystkich zebranych. Wyjaśni mi ktoś, gdzie się podziała cała reszta? Przyjrzał się garstce słuchaczy z niecierpliwością. Po jego prawej stronie siedzieli Atakar i Ariel, a z lewej Jasper i Nathan, do których zaraz dołączył Lukas. Zależy, o kogo dokładnie pytasz, rzekł Kamień znieruchomiałym wzrokiem, przyglądając się kotołakowi. Każdy z nich ma inne zobowiązania.
No dobra, westchnął, przecierając oczy. Gdzie Antony? Dzisiaj ma nocną zmianę w barze. Patrząc na godzinę, pewnie dolewa już ludziom narkotyków do drinków. Lukas podparł się o blat i położył nogi na krzesło wilkołaka. A Lysander? Dopytywał kapitan, skupiając wzrok na pilocie. Powiedział, że bardzo pilnie musi się czymś zająć i absolutnie się nie wyrobi na spotkanie. Harry? Musi mu w tym pomóc. Powiedz chociaż, że szkody nie są poważne. Westchnął ciężko kotołak. Piwnica śmierdzi, jakbyś rzucił środki psychoaktywne do ogniska, ale Harry to ogarnie. Lukas uśmiechnął się nieco cynicznie. Nick poprawił się na krześle i wyciągnął grzbiet, rozładowując zmęczenie. Jego ogon wystający przez otwór z tyłu poruszał się nerwowo, ale twarz zachował zimną i surową. Czy Lysander chociaż dowiedział się czegoś od Lazarusa? Rozejrzał się po grupie, wyczekując odpowiedzi. Nathan pokręcił głową, nim podjął głos. Poprosił, żebyśmy za nic na świecie nie poruszali tego tematu, a jak o to zapytasz, to mam powiedzieć, że umarł. Wzruszył ramionami z lekko rozbawionym uśmieszkiem. Mówiłem, że nie powinieneś go straszyć, wtrącił Lukas. Nie pytałem o twoje zdanie, warknął ostro kapitan, wyraźnie zmęczony. Pewnie tym razem celowo coś wysadził, żeby nie przychodzić, ciągnął pilot. W porządku. A czy ktokolwiek rozmawiał z Lazarusem? Wyciągnęliście coś od niego? Większość zgodnie pokręciła głowami w reakcji na ostatnie pytanie Nika. Atakar pozostał znieruchomiały, nie widząc sensu w udzielaniu odpowiedzi. Pilot wstał, prostując się dumnie. Gdy się odezwał, jego głos był niski, drżący i karykaturalnie wręcz głęboki. Przyszłość jest nieodgadnioną enigmą. To nie jest prosta linia, po której kroczymy. To wielki kołtun miliona możliwości, które mogą się wydarzyć. Potrzeba czasu, by rozgryźć, które ścieżki się ze sobą łączą. Nie wiecie, jakie konsekwencje będą miały wasze wybory. Wpływanie na przyszłość jest odpowiedzialnością, której żaden humanoid nie powinien mieć w swoich rękach. Skrzywił się ostentacyjnie, marszcząc brwi i wykręcił usta. W swym mniemaniu miał wyglądać i brzmieć jak mędrzec, ale tylko Jasper zareagował na jego starania cichym chichotem. Ariel uśmiechnęła się z uprzejmości. Dzięki, Lukas, westchnął Nick. Co z doktorem? Ariel podniosła dłoń, podejmując głos. Musiał wrócić do przychodni, ale zostawił notatki. Powiedział, że spędzi noc w swojej biblioteczce, bo musi poczytać. I jeżeli jutro przyjdzie na wpół żywy, każcie mu się gdzieś przespać. Wszyscy przytaknęli na rozkaz kapitana. Ariel? Notatki? Kobieta kaszelnęła, oskrzela na jej szyi zafalowały. Poprawiła włosy i wyciągnęła tekst przed siebie, odczytując na głos.
Drodzy przyjaciele, zmuszony jestem spisać swoje myśli, póki jeszcze nie pochłonął ich chaos. Wybacz, Nick, nie będę mógł uczestniczyć w spotkaniu. Muszę wrócić do siebie i przejrzeć moją bibliotekę. Może tam znajdę odpowiedzi, których w tej chwili nie jestem w stanie wam udzielić. Sam póki co bazuję na wskazówkach i domysłach, a to za mało, by być pewnym czegokolwiek. Podzielę się z wami wiedzą, którą w tej chwili posiadam, lecz sami będziecie musieli wyciągnąć wnioski. Póki co niewiele z tego rozumiem, jednak rzetelnie przekażę wam wszystko, do czego udało mi się dotrzeć. Nie ma tego zbyt wiele, jednak liczę na wasze zrozumienie. Istota, z którą przyszło nam się spotkać, jest świadoma i potrafi się sama kontrolować, chociaż sprawia jej to ewidentne trudności. Wydaje się znać świat, ale jednocześnie dopiero się uczy tego, co ją otacza. Umie mówić i funkcjonować, ale też sprawia wrażenie, jakby nigdy tego nie robiła. Ta teoria pasuje do reszty rzeczy, które udało mi się o niej dowiedzieć. Według niej nie jest człowiekiem, chociaż może lepszym określeniem byłoby to, że nie jest mentalnie człowiekiem. Wedle jej słów, tylko ciało jest całkowicie ludzkie. To mogę potwierdzić, nie udało mi się stwierdzić żadnych odstępstw od normy. Wygląd i odruchy są wręcz podręcznikowe. Nie udało mi się ustalić żadnych zmian, które świadczyłyby o domieszce jakiejkolwiek innej rasy. Nie wiem jeszcze zbyt wiele na ten temat, ale według naszego gościa jej fizyczna powłoka pochodzi z Eaterry. Podczas ostatniej rozmowy dowiedziałem się czegoś, co albo wszystko ułatwi, albo skomplikuje jeszcze bardziej. Jeżeli przyjąć, że faktycznie powinniśmy traktować jej ciało i duszę jako oddzielne byty, to możemy założyć, że fizycznie faktycznie jest człowiekiem. Ona sama jednak twierdzi, że jej umysł jest z innego wszechświata. Przynajmniej na tyle, na ile udało mi się to zrozumieć. Póki co nie mogę wam przekazać nic więcej. Sam chciałbym móc to zrozumieć. Dołożę wszelkich starań, by pomóc wam się z tym uporać. Jeżeli ktokolwiek z was będzie miał propozycję, jak rozwiązać ten spór, liczę na waszą pomoc. Powodzenia. Doktor Martin Stein. Ariel skończyła czytać list i podniosła wzrok na otępiałe twarze towarzyszy. Nick wziął od niej papier, by dokładnie przyjrzeć się jego zawartości. Czyli dalej nie mamy pojęcia, co to jest i co z tym zrobić. Lukas uniósł dłoń, rozglądając się po twarzach zgromadzonych. Wiemy, że fizycznie jest człowiekiem, rozbrzmiał niski głos Atakara. Kamień jako jedyny nie okazał zaskoczenia nowymi informacjami, ale ciężko było stwierdzić, czy się z tym nie przejął, czy tego nie okazał. To jest dużo. Wiemy, jak ją leczyć, jeżeli się okaże, że jest chora. Mamy też pewność, że z fizycznego punktu widzenia nie jest niebezpieczna. Nie, żebym obawiała się tej małej, drobnej istotki, ale dobrze ustalić, że nie jest zmiennokształtnym albo czymś równie niebezpiecznym, dodała Ariel, próbując odnaleźć jakieś plusy całej sytuacji.
Ale doskonale wiemy, co mamy z nią zrobić. Lukas rozejrzał się po zajętych miejscach. Każdy przytaknął. Gdzieś musimy ją wysłać. Kapturek mówił, że będą jej szukać. Nie możemy jej tutaj trzymać wiecznie. Przepraszam. W kwestii formalnej. Nathan podniósł dłoń. Czy możemy wybrać jej jakieś imię? Naprawdę musimy cały czas mówić ona, jej? Chociaż coś tymczasowego, żebyśmy wiedzieli, jak się do niej zwracać. Popatrzyli po sobie, szukając odpowiedzi na zadane pytanie. Wszyscy podobnie zagubieni i niezorientowani. Krawiec uważnie przyjrzał się każdemu, zabierając głos dopiero wtedy, gdy nikt się nie odezwał. Jest blada i delikatna, jej cera kojarzy mi się z kolorem kwiatów. Może po prostu Lili? Nikt nie wydawał się specjalnie przejęty w tej chwili tym tematem. Ich myśli zajęte były przez sprawy znacznie ważniejsze niż jej imię. Super, to ustalone. Jasper uśmiechnął się, wyraźnie uradowany podjętą decyzją. To co dalej? Tym razem odpowiedź wydała się jasna. Zgodność myśli potwierdzało wspólne odwrócenie się w stronę głównego biurka. Kotołak milczał, przeskakując wąskimi niczym igła metronomu źrenicami po notatkach lekarza. Nick? Lukas pochylił się w stronę przyjaciela. Kapitan w końcu odłożył list. Usiadł przodem do całego zgromadzenia, ale milczał. Powoli budował napięcie, które zalegało w całym pokoju. Nikt inny się nie odezwał, wyczekując rozkazów. Czyli tak. Mamy istotę, która fizycznie jest człowiekiem, skrzywił się, wymachując nerwowo ogonem, która twierdzi, że jej świadomość pochodzi z innego wszechświata i dlatego tak bardzo nie radzi sobie w naszym świecie. A z jakiegoś powodu jest ona niezbędna pożeraczom. Spojrzał na pilota, który potwierdził to kiwnięciem głowy. I musimy się jej szybko pozbyć, bo jeśli zostanie znaleziona tutaj, cała nasza grupa będzie zagrożona. Ale nie wiemy nawet, gdzie możemy ją odwieźć. Zgromadzeni przytaknęli. Milczeli, wpatrzeni zgodnie w przywódcę, wyczekując od niego odpowiedzi, która rozwiąże ich wszystkie problemy. Cóż, sytuacja wydaje mi się w miarę oczywista, powiedział w końcu, patrząc na list leżący przed nim. Pochodzi ona z Aterry, więc tam powinniśmy ją odstawić. Co? Krzyknęli naraz, podnosząc się z krzeseł. Nie mówisz poważnie! Ariel zmarszczyła brwi, skrzela na jej szyi rozszerzyły się. Nie możemy jej wysłać tam! To jej dom. Tam się zatroszczą o jej dobro. Przecież pożeracze będą jej tam szukać. Nathan skrzyżował ręce na piersi. Poczekamy, aż zrobi się ciszej. Zresztą nie sądzę, żeby spodziewali się, że sama wróci na swoją planetę. Jasper stanął tuż nad Nickiem, podpierając się o jego blat i podjął głos. Ale to Aterra. Po prostu ją tam wyrzucimy? Do tego miejsca? Umrze tam z głodu. Ty wiesz, że tamtejszy poziom życia to tylko półtorej punkta.
To jej planeta, stwierdził obojętnie Nick. Nie możemy jej wysłać nigdzie indziej. Tutaj też nie zostanie. Jej rodzina na pewno doceni to, że wróciła. A to, że psychicznie nie jest człowiekiem? Zaprotestował Nathan. To nie ma znaczenia? Nie wiemy, kim tak naprawdę jest, ale rozpoznała tę planetę. Nie odeślemy jej do innego wszechświata, nawet gdybyśmy rozumieli, co to oznacza. Nie mamy innej możliwości. Kapitan mówił stanowczo i dobitnie, mimo wyraźnego sprzeciwu. Niezadowolenie i wątpliwości wymieszały grupę. Ariel spuściła głowę w zamyśleniu, przykładając wskazujący palec do ust. Jeśli tak na to spojrzeć, zaczęła, to faktycznie nigdzie nie pasuje lepiej, ale Eaterra? Przecież tam nie ma już nic. Międzygwiezdny Sojusz wyssał tę biedną planetę do cna. Mamy ją tam odesłać, by jadła szczury, robaki i żyła jak bezdomny? Jest to nieco niehumanitarne, przyznał niski głos docierający z okolic głowy Atakara. Ale to jedyne rozwiązanie. Jeżeli tam żyła, to trzeba ją odprowadzić. Naprawdę? Jasper rozejrzał się bezradnie. Chcecie wysłać istotę, o której nic nie wiemy, której poszukują pożeracze i która ledwo potrafi sama jeść na jedną z najbardziej wyniszczonych planet, jakie znamy? A jakie mamy alternatywy? Nick wstał z krzesła, wspierając się o swój stół. Wysłać ją do kompletnie innego i obcego miejsca? A może niech od razu zostanie tutaj, co? Na wypadek, gdybyśmy i tak nie byli na widelcu przez cały czas. Nie wiemy, co zrobimy, ale nie możemy jej po prostu wyrzucić. No i... Jasper zamilkł nagle. Postawił uszy, jego ogon jakby ożył, rzucając się na wszystkie strony. Nick ścisnął palce, aż Jasper prawie zawył, gdy z gumowej piłeczki rozniósł się wysoki, dźwięczny pisk. Wilkor wpatrywał się w kulkę na zgiętych nogach, dysząc szybko. Oprzytomniał i podniósł szczenięce oczy na kotołaka. Nick, stary, nie rób mi tego! Ledwo zdążył dokończyć, gdy piłeczka pomknęła przez pokój, a on zaraz za nią. Wskoczył na blat, orając go pazurami. Przewrócił kubek Ariel, przebiegając po papierach. Dobiegł do końca stołu i zeskoczył, gdy jego czerwony cel odbił się od ścian i poleciał w drugą stronę. Wilkor aż zaszczekał, zawracając w biegu i skoczył. Podleciał, a w locie chwycił piłeczkę i wylądował na dwóch łapach. Rozpromieniony, przygryzał piszczącą zabawkę, merdając wesoło ogonem. Im dłużej wzrok wszystkich utkwiony był na nim, tym mniej energicznie okazywał radość. W końcu spuścił głowę i uszy, a jego ogon zamarł. Smutno pisnął zabawką i wycofał się na swoje miejsce.
Jesteś potworem, Nick, stwierdził chłodno Nathan, gdy Jasper obok niego usiadł, podrapał go za uchem na pocieszenie. Chcecie sprawiedliwości? Zapytał zimno kapitan, wracając na swoje krzesło. W porządku. Zaproponujcie jedną rzecz, jedną możliwość, co można z nią zrobić poza odesłaniem jej do domu. Rozłożył ręce, uważnie przejechał wzrokiem po całym towarzystwie, cierpliwie czekając, aż ktoś zabierze głos. Nathan delikatnie drapał Jaspera, teraz trochę rozpogodzonego. Lukas opierał twarz na pięści i tylko się uśmiechał. Ariel wycierała z blatu rozlany przez wilkora ciemny płyn, a Atakar, jak to miał w zwyczaju, patrzył się w przestrzeń bez wyrazu. Jak dla odmiany zaproponujecie rozwiązanie, to czekam na wasze pomysły. Póki co, waszym zadaniem jest jej pilnować, nie wypuszczać z domu, nawet do ogrodu. Chować przed wszystkimi, którzy mogą tutaj przyjść. Trzeba będzie więc to... Lili, wtrącił uprzejmie Nathan. Więc macie się tym zająć. Niech ogarnie rzeczywistość i nauczy się trochę funkcjonowania. I przygotujcie się do wyprawy na Eaterrę. A Jonathan? Słowa Lukasa pogrążyły pokój w ciemnym milczeniu. Wszyscy spojrzeli w jego stronę. Ze zdumieniem i nutą aprobaty. Chyba to on powinien podjąć decyzję, szczególnie, że nawet nie wiemy, czym nasza Lili właściwie jest. Nathan zastanowił się chwilę i spojrzał na Nika z całkowitą pewnością siebie. Dziwne, że do tej pory nie zapytałeś go o zdanie. On powinien podjąć decyzję. Spojrzał na Nika ze zmarszczonymi brwiami. Twarz kotołaka pozostała obojętna. Nikt nie mógł zobaczyć ogona ze wściekłością zamiatającego drewnianą podłogę. Milczał, walcząc spojrzeniem z całą galaktyką w oczach krawca. Dwie cienkie źrenice, wąskie jak nieruchome wskazówki zegara, stojące przeciwko nieskończonemu kosmosowi, lśniącemu spod przymrużonych powiek. W porządku. Nikt nie spuścił wzroku, nie zmienił też tonu. Wpatrzony w towarzysza bawił się piórem. Porozmawiam z Motem. Nathan uśmiechnął się lekko i odwrócił zwycięsko głowę. Kotołak kontynuował. Zapytam go, co mamy zrobić z tą istotą i ustalimy wspólnie, co dalej. Próbujcie w międzyczasie kontaktować się z Lazarusem i dowiedzcie się jak najwięcej. Lukas, sprawdzisz, ile zajmuje lot na Eaterrę. Nathan, miałeś się zająć ubraniami dla niej. W drodze nie może wyglądać jak zgarnięta z ulicy. Ariel, będziesz naszym łącznikiem z lekarzem. Chcę, żebyś wiedziała wszystko, co on wie. Jasper, masz pokój obok tej... Lili, uprzejmie wtrącił Nathan. Twoim zadaniem jest przypilnowanie, by nie zrobiła niczego głupiego. Ariel uniosła dłoń, podejmując głos.
Doktor powiedział, że powinniśmy spróbować ją przełamać i z nią rozmawiać. Więc rozmawiajcie, więc rozmawiajcie, rzekł chłodno Nick. Felix był pod jej wrażeniem, niech się nią zaopiekuje. Jest was dziesięciu. Dacie radę się zająć jednym człowiekiem. Coś jeszcze? Oparł się o blat i na zdrowej nodze wyprostował dumnie, gotów zakończyć spotkanie. Ty też powinieneś z nią porozmawiać. Spojrzał na Jaspera, który ze spuszczonym łbem bawił się czerwoną piłeczką trzymaną w szponach. Nie słysząc odpowiedzi, podniósł wzrok na skonsternowanego kapitana. Zaskoczenie zrozumiałe w tej sytuacji łączyło się u niego aż z nazbyt wyraźną niechęcią. Dlaczego niby? Nie dacie rady zająć się człowiekiem? Zapytał kapitan. Pytała o ciebie. Odezwała się Ariel, skupiając na sobie uwagę kotołaka. Patrzył na nią wzrokiem pełnym niezrozumienia, nim zmarszczył brwi. Pytała o mnie? Zdziwił się Nick. Jej uczucia są całkowicie ludzkie, nawet jak do końca nie wiemy, czym jest. Nic dziwnego, że się martwi i czuje źle. Ratując ją, zostałeś postrzelony. My ludzie, wtrącił Lukas, mówimy na to wyrzuty sumienia. Musisz kiedyś tego spróbować, Nick. Ciekawe doświadczenie. Uśmiechnął się w odpowiedzi na ostre spojrzenie wąskich źrenic. Kto jak kto, ale ty powinieneś jej się przyjrzeć. Jako kapitan odpowiadasz za nasze bezpieczeństwo, a kto wie, może jednak okaże się, że jest groźna? Zapytał, unosząc brwi i trzepocząc rzęsami. Lukas był farciarzem, że kocie spojrzenie nie mogło zabijać. W innym wypadku ginąłby średnio dwa razy dziennie. Dobra, spotkam się z nią. Za dwa tygodnie wysyłamy to coś na Aterrę, o ile Mot nie okaże się bardziej przydatny od was. Póki co, macie chyba co robić. Kapitan całą swoją uwagę skupił na liście od lekarza, który podniósł na wysokość oczu. Nie musiał mówić nic więcej, by wszyscy zrozumieli sugestie i oddalili się, rzucając przy wyjściu krótkie pożegnanie. Gdy drzwi się zamknęły, tylko Lukas czekał na swoim miejscu. Podpierając głowę o zaciśniętą pięść, przypatrywał się Nickowi. Jego oczy pozostały nieruchome, wpatrzone w jeden punkt w liście. Nie mógł w ten sposób czytać, więc z pewnością udawał. Gotowy, by grzecznie położyć się do łóżka? Zapytał pilot bezceremonialnie, siadając na biurku kotołaka. Uśmiechał się do niego, jednak gdy twarz przyjaciela pozostała obojętna i stężała, stracił nieco energii. W porządku? Tak. Złożył list na dwa i schował go do kieszonki kamizelki. Podpierając się stołu, ostrożnie wstał i powoli ruszył do drzwi. Nie mów mi, że aż tak przejmujesz się tym człowiekiem. Lukas zaśmiał się, równając kroku z kotołakiem. Hej, nie takie rzeczy przeszliśmy. Może i umysł jest z innego wszechświata, ale patrząc na to bardzo płytko, to tylko człowiek. Co cię pewnie nie zachwyca, ale nie powinno też martwić. No, Niki, co to za ponura mina? Wyciągnął dłoń do jego twarzy, ale nawet nie zdążył dotknąć puchatego policzka, gdy jego nadgarstek utknął w silnym, bolesnym uścisku.
O, widzę jednak, że masz w sobie trochę życia, powiedział lekko podwyższonym głosem. Gdy odzyskał swoją rękę, na skórze pozostały mu delikatne czerwone pręgi. Rozmasowywał rękę, uśmiechając się z rozbawieniem. Cieszy mnie to. Bez obaw, Niki, wszystko będzie dobrze. Pilot emanował opanowaniem i zadowoleniem, roztaczając wokół siebie pozytywną aurę. Otaczała ona całe jego ciało i wszystko dookoła, ale była nieskuteczna wobec mrocznej aury Nika, która wydawała się pochłaniać całą promienną energię. Jeżeli Lukas był słońcem, które powodowało ciepło i wzrost roślin, Nick zwykle był czarną dziurą pożerającą wszelką radość i dobre nastawienie. Człowiek niezrażony tym objął talię kotołaka i pozwolił zarzucić sobie jego rękę na szyję, by mogli ponownie pokonać schody. Czytał Wojciech Cieślawski. Nasze spotkanie dobiegło końca i mam nadzieję, że Ci się podobało. Zachęcam Cię do pozostania z nami na dłużej, więc nie zapomnij subskrybować, komentować i oceniać materiałów. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia.